W miniony weekend rozegrano mecze 30. kolejki Kujawsko-Pomorskiej czwartej ligi. Zobaczyliśmy kilka pięknych goli, chociażby takich jak na stadionie w Rypinie, a także w Łabiszynie oraz w Inowrocławiu. Drużyna Elany pewnie wygrała z Tłuchowią Tłuchowo 4-0 i umocniła się na fotelu lidera, a jeśli mowa o liderze, to ten zgubił punkty z Notecią Łabiszyn, lider w coraz trudniejszej sytuacji, jeżeli chodzi o walkę o utrzymanie. Punkty zgubiła także Włocłavia, która zaledwie zremisowała ze Spartą Brodnica. Zapraszam na skróty meczów 30. kolejki Kujawsko-Pomorskiej czwartej ligi. Zaczynamy od meczu w Łabiszynie, gdzie miejscowa Noteć podejmowała drużynę lidera Włocławek. Pierwsza sytuacja, pierwsza okazja do zdobycia bramki to już czwarta minuta spotkania. Tym razem się nie udało, świetnie spisał się bramkarz lidera. W 16 minucie druga sposobność do zdobycia bramki, tym razem z lewej strony piłka poszybowała nad poprzeczką bramki gości. Goście próbowali się rewanżować, jak chociażby w 18 minucie, kiedy to świetną akcję zakończoną strzałem przeprowadził Pikalski. Tutaj jeszcze z tym strzałem poradził sobie bramkarz. Na pierwszego gola kibice w Łabiszynie musieli czekać do 26 minuty, kiedy to świetną akcję z prawej strony przeprowadził Raczkowski i było 1-0. Kilka minut później goście mieli rzut wolny i skorzystali z tej sposobności, chociaż zabrakło trochę szczęścia, bo piłka po strzale Miśkowca trafiła w słupek. Rzut wolny numer 2, raz jeszcze Miśkowiec i obrona bramkarza, dobitka już nieskuteczna, tam jeszcze walka w powietrzu. Wszystko to dobrze kończy się dla Noteci Łabiszyn. 37 minuta spotkania, kolejny rzut wolny, tym razem z prawej strony i świetnie skorzystał z tej okazji, z dużej odległości pokonując bramkarza lidera Winiecki. Gol na 2-0 w 37 minucie. Po zmianie stron raz jeszcze przypomniał o sobie Winiecki, który tym razem z lewej strony skutecznie ukuł lidera i w Łabiszynie było już po 48 minutach gry 3-0. Ale goście z Włocławka nie rezygnowali, goście, którzy walczą o utrzymanie w tym sezonie. Skuteczna przebitka w środku pola, potem zgranie do lewej strony i w zamieszaniu podbramkowym najlepiej odnalazł się Igor Drzażdżyński. W Łabiszynie było 3-1. No jak wiadomo, apetyt rośnie w miarę jedzenia, tym razem środkiem bardzo dobrą akcję przeprowadził lider, rozegranie do lewej strony, tam dośrodkowanie, no i fantastycznym uderzeniem popisał się figura. Przyznacie Państwo, że bramka Stadiony Świata. W odpowiedzi lewą stroną zaatakowała Noteć Łabiszyn, czując, że rywal depcze jej po piętach, dogranie do środka, a tam już na zamknięcie meczu w sytuacji sam na sam nie pomylił się Czesiński i Noteć Łabiszyn pokonała lidera Włocławek 4-2. Z Łabiszyna przenosimy się do Torunia, gdzie miejscowa Elana, lider tabeli, podejmowała Tłuchowie Tłuchowo, drużynę, która była rewelacją poprzedniej rundy, ale później już gdzieś ta forma umknęła.
I pierwsza dobra sytuacja wykorzystana przez drużynę Elany Toruń już w 19 minucie, jeszcze szczęśliwie bardzo, bo piłka odbiła się od słupka. Na prowadzenie swoją drużynę wyprowadził Kacper Kowalski. Druga sytuacja, świetne podanie do przodu pomiędzy obrońców Tłuchowii. Tłuchowo ruszył tam do piłki bardzo mocno Jay Jaskulski i jeszcze zdołał sprowokować bramkarza rywali do tego, żeby zahaczył go o nogę, no i sfaulował Jaya Jaskulskiego i tym samym drużyna Elany Toruń miała rzut karny. No i w tym przypadku z rzutu karnego nie pomylił się kapitan drużyny gospodarzy Damian Lenkiewicz w 29 minucie pewnie z rzutu karnego podwyższył na 2-0. Drużyna Tłuchowii też miała swoje sytuacje. W 33 minucie świetnie podawał Pereira, ale z okazji nie skorzystał Dawid Marciniak, choć trzeba przyznać, że to było trudne. Tam nie było okazji do czystego oddania strzału. Sytuacja z 37 minuty, brzydkie, niesportowe zachowanie, co tu dużo mówić, brutalny faul zawodnika Tłuchowii Tłuchowo, który został natychmiast wykluczony z tego spotkania. Boisko z czerwoną kartką musiał opuścić Jakub Staniszewski i Tłuchowia nie dość, że przegrywała, to jeszcze grała w dziesiątkę. Emocje po czerwonej kartce dla Staniszewskiego powoli opadały, a drużyna Elany Toruń dalej robiła swoje. Na strzał z dystansu zdecydował się Kamil Piskorski i jeszcze przed przerwą podwyższył na 3-0. Po 42 minutach drużyna Elany prowadziła w Toruniu z Tłuchowią 3-0. Kilkanaście minut później Piskorski mógł strzelić swojego drugiego gola w tym spotkaniu, ale tym razem świetnie sprawił się w bramce Tłuchowii Tłuchowo Wojciech Pawłowski, no i górą bramkarz drużyny gości. 59. minuta meczu, rzut wolny dla Elany, dobrze raz jeszcze Pawłowski, no i też skutecznie z pomocą przychodzi mu obrona Tłuchowii Tłuchowo, defensorzy górą nad napastnikami, nad atakującymi drużyny Elany Toruń, która nadal prowadziła 3-0. 63. minuta meczu, świetna akcja w wykonaniu Elany Toruń, wyprowadzona piłka z własnej połowy do prawej strony, długie podanie, tam Mateusz Góra rozrzucił to na lewą stronę, no i świetnie wjechał w pole karne Damian Lenkiewicz, który w 63. minucie pokonuje po raz drugi w tym spotkaniu Pawłowskiego, wcześniej uczynił to z rzutu karnego, no i Elana już prowadziła u siebie na własnym stadionie aż 4-0. Tłuchowia jeszcze próbowała odpowiedzieć w 73. minucie na strzał z dystansu zdecydował się Pereira, ale on nie miał tyle umiejętności i tyle szczęścia, co Kacper Kowalski przy swoim uderzeniu z 19 minuty, no i tym razem gola nie było. Tłuchowia ambitnie walczyła do końca, starając się strzelić chociażby gola honorowego. Tłuchowia, która, przypomnijmy, od 38 minuty grała w dziesiątkę po czerwonej kartce dla Staniszewskiego.
Ten strzał też nie przyniósł bramki. No i wynikiem 4-0 zakończyły się zawody w Toruniu. Elana tym samym zainkasowała 3 punkty i umocniła się na fotelu lidera. O tym jeszcze później na zakończenie naszego dzisiejszego magazynu. W kolejnym meczu na gola musieliśmy czekać bardzo długo, ale w końcu się doczekaliśmy. No i spokojnie, nie chcę Państwu psuć zabawy, bo to, że tych goli było niewiele, to nie oznacza, że zawody nie były ciekawe. Jesteśmy w Inowrocławiu, gdzie miejscowa Kujawia podejmowała Chełminiankę Chełmno. Pierwsza sytuacja bramkowa to 7. minuta spotkania. Dawid Janicki wychodzi, no można powiedzieć sam na sam, ale świetnie broni Mateusz Kijewski, bramkarz Chełminianki Chełmno. W 42. odpowiedź gości, strzał markowany z daleka, ostatecznie piłka przeprowadzona do prawej strony i tam właśnie z prawej flanki uderzenie, no i broni Michał Piernik. W 52. minucie spotkania odpowiadają gospodarze, którzy bardzo mocno starali się zdobyć pierwszą bramkę w tym meczu. Tym razem z lewej strony uderzał Dominik Kowalski. Nie musiał tam bronić Mateusz Kijewski, ta piłka minęła lewy słupek jego bramki. No i 62, dosłownie 10 minut później uderzał tym razem zawodnik Chełminianki. Strzał oddawał Kamil Linkowski, tym razem się nie udało. Ta piłka przeszła obok bramki Michała Piernika. Boczna siatka jeszcze trafiona w 77. Mieliśmy powiew futbolu na najwyższym poziomie, tak można z pełną odpowiedzialnością powiedzieć. W 77. minucie świetnie Kryszak obsłużył Mateusza Kurtysiaka. Mateusza Kurtysiaka, który pojawił się na boisku w drugiej połowie, ale finalnie jeszcze tutaj dał radę bramkarz Chełminianki Chełmno i nadal 0-0 w Inowrocławiu. To już 85. minuta meczu. Tym razem strzał z dystansu, piłka leciała bardzo długo, ale zabrakło trochę szczęścia w tym uderzeniu Kryszakowi. Piłka trafia w poprzeczkę i nadal 0-0. Kilka minut później, konkretnie 7 minut później, także Kujawia w natarciu, goście w odwrocie. Gospodarze bardzo mocno dążyli do tego, żeby te 3 punkty w Inowrocławiu zainkasować. Tym razem górą bramkarz Chełminianki. Ta sztuka udała mu się w 87 minucie. Dominik Kowalski nie trafia, ale w doliczonym czasie gry drugiej połowy, konkretnie czwarta minuta doliczonego czasu gry drugiej połowy, to już popis Kryszaka, który z dystansu prawą nogą umieszcza piłkę w siatce Chełminianki Chełmno. Wściekli zawodnicy z Chełmna, nie należy się im dziwić, bo oni wciąż nie mogą być pewni utrzymania. No i to był gol na 1-0, dosłownie na sekundy przed zakończeniem tego spotkania. I jeszcze tak trochę na wiwat, na zakończenie wraz z ostatnim gwizdkiem sędziego Kujawia Inowrocław po ciekawym meczu pokonała Chełminiankę Chełmno 1-0. Z Inowrocławia przenosimy się do Pruszcza. Tutaj miejscowy Start podejmował Noteciankę Pakość. Start na miejscu 10.
Notecianka na miejscu 17 i pierwsza sposobność do zdobycia bramki już w 26 minucie. Świetne podanie z Biranka, wybiegał Dygulski, ale nie zdołał trafić w światło bramki. Wciąż czekaliśmy na gola. 65. minuta meczu. Notecianka starała się odpowiadać, ale to dośrodkowanie z lewej strony minęło tylko pole karne. Żaden z zawodników Notecianki nie zdołał go przeciąć, a było blisko. Była to dobra okazja do tego, aby pokonać bramkarza Startu. 73. minuta meczu, do końca za akcją idzie Maciej Jaroch, który jeszcze miał sporo szczęścia, ale też trzeba przyznać uczciwie, że zawodnik miał również dużo determinacji, bo jeszcze zdołał utrzymać się na nogach i wepchnąć piłkę do bramki ku rozpaczy próbującego jeszcze bronić obrońcy Notecianki Pakość. I w 73. minucie po golu Macieja Jarocha było 1-0. Start 1, Notecianka 0. Zawodnicy Startu nie czekali, zawodnicy Startu starali się jak najszybciej podwyższyć. Udało im się to dosłownie 6 minut później, kiedy to z prawej strony zaatakowała zielono-czarna brygada, potem podanie do lewej strony, a tam świetnie już odnalazł się jeden z najlepszych snajperów w historii Startu, Jakub Krukowski. W 79 podwyższył, no i słusznie miał pretensje do swoich obrońców bramkarz Notecianki Pakość Marcin Walczak, bo nie upilnowali, nie pokryli Krukowskiego i było 2-0. Doliczony czas drugiej połowy, akcja napędzana z lewej strony, wpada co prawda w pole karne zawodnik Notecianki Pakość, ale ten jego strzał zbyt słaby, aby mógł sprawić problemy bramkarzowi Startu Ekopol Pruszcz i te zawody tak się właśnie kończą. Start Notecianka 2-0. To już Włocławek, charakterystyczny napis Ośrodka Sportu i Rekreacji we Włocławku. Tu swoje mecze rozgrywa Włocłavia. No i właśnie ta pierwsza drużyna podejmowała Spartę Brodnica. Dobra okazja do zdobycia bramki już w 5. minucie. Atakował bramkę rywali Wojtylak, ale świetnie poradził sobie Mateusz Wiśniewski. Najpierw prawa strona i tutaj właśnie ta obrona bramkarza, o której wspominałem. To już 21. minuta spotkania. Na strzał z dystansu zdecydował się Mariusz Miłek. Jego strzał obroniony przez Mateusza Wiśniewskiego, bramkarz Sparty po raz drugi w roli głównej. 38. minuta meczu, świetny rajd prawą stroną Czyżewskiego, no dobre kilkadziesiąt metrów pokonał ten zawodnik, zanim świetnie, precyzyjnie podał do Kuropatwińskiego. Kuropatwiński przyjmuje tę piłkę, ale nie udaje mu się pokonać bramkarza po raz trzeci. Bramkarz Spartan ratuje swoją drużynę przed utratą gola. Podobnie było też w 57. minucie, kiedy to Paweł Belke z 11 metrów jeszcze się poślizgnął i też nie zdołał piłki do siatki wpakować. Spartanie próbowali odpowiadać, to chociażby próba z 72 minuty Dzwonkowskiego, tym razem dobrze vis-a-vis Wiśniewskiego, to jest bramkarz Włocławii Bartosz Piotrowski. Tych sytuacji dla Sparty zdecydowanie mniej, to już Kuropatwiński ponownie, ale najlepszy snajper ligi tym razem też nie znalazł recepty, nie znalazł drogi do bramki Sparty. 89. minuta meczu, przejęcie piłki na 18 metrze, ale efekt Państwo widzą wysoko nad poprzeczką ten strzał. No i na zakończenie mogliśmy jeszcze zobaczyć gola, potężne zamieszanie pod bramką Spartan, ale finalnie piłka w siatce nie ląduje i tak te zawody się kończą podziałem punktów. Sparta Brodnica nie zdołała wywieźć trzech oczek, no ale też co ważniejsze Włocłavia Włocławek nie zdołała tych trzech oczek utrzymać, zatrzymać w swoim mieście. Włocłavia 0, Sparta 0. To już stadion w Rypinie, stadion klubu, który dopiero co obchodził swoje stulecie. No ale jeżeli chodzi o formę Lecha Rypin, to ona dosyć rozczarowująca w kampanii 22-23. Ubrani na zielono piłkarze Lecha Rypin podejmowani Pomorzanina Serock. Na pierwszą sytuację bramkową musieliśmy czekać aż do 43 minuty. Strzelał Wołczek, ale świetnie poradził sobie z tym uderzeniem Mateusz Ambrochowicz. 61. Martyn Trendewicz nieznacznie chybia ten strzał celu. Piłka uderzona głową przez Trendewicza nie trafiła w bramkę. Minutę później już ten zawodnik nam się poprawił. Ta sztuka nie udała się wcześniej, ale teraz już fantastyczne uderzenie z dystansu. To trafienie Państwo widzieli już wcześniej na początku naszego magazynu po golu Trendewicza. Drużyna Lecha Rypin prowadziła 1-0. To już 65. minuta meczu. Świetna akcja dwóch zawodników Lecha. Sternicki podaje do Moszczyńskiego. Efekt Państwo widzieli. Dobrze tam wykazał się bramkarz Pomorzanina Filip Hatmas. 66. minuta meczu. Dośrodkowanie z lewej strony. Świetnie poradził sobie z obrońcami jeden z zawodników Lecha Rypin. Dograł na głowę Trendewicza i ten strzela swojego drugiego gola w tym spotkaniu. Pokazał, że zarówno stopą, jak i głową potrafi pokonywać bramkarzy rywali. Już jesteśmy po drugiej stronie boiska. Pomorzanin Serock nie rezygnuje z tego, aby strzelić gola kontaktowego. To już uderzający z dystansu Chylewski nieznacznie się pomylił w 87. I jeszcze jedna okazja bramkowa już na zakończenie tego skrótu, na zakończenie tego spotkania strzelał Samuel Barańczuk, który w drugiej połowie pojawił się na boisku, ale ta próba już z doliczonego czasu gry drugiej połowy nieskuteczna. Drużyna Lecha Rypin pokonała Pomorzanina Serock 2-0. Przedostatni skrót, jaki dla Państwa przygotowaliśmy, to jest mecz Kujawianki Izbica Kujawska z Chemikiem Moderatorem Bydgoszcz. Jeszcze w 14 minucie spotkania była okazja do otwarcia wyniku. Strzelał Bykowski i nawet wpakował piłkę do siatki, co Państwo teraz widzą, ale był na spalonym ten gol, nie mógł być uznany. Widzą Państwo wysoko uniesioną rękę sędziego głównego tych zawodów. To już 16 minuta i mamy wyczekiwane otwarcie tego wyniku. Świetne podanie z prawej strony wykorzystuje Piotr Siekirka i z kilku metrów strzela pierwszego gola. To była 16 minuta meczu. Później próbował jeszcze Rysiewski, bardzo sprytnie przełożył sobie na lewą nogę, ale nie trafił w światło bramki w 37 minucie. No, to co nie udało się Rysiewskiemu, udało się Siekirce, choć nie należy mówić, że się udało, no bo przecież był tam, gdzie być powinien i w 71 strzelił gola numer 2 w tym spotkaniu. To już Olek Tabaka, dobra sytuacja z rzutu wolnego z dwudziestu kilku metrów, słynie Ukrainiec ze świetnego uderzenia z dystansu, ale też trzeba przyznać, że bardzo dobrze poradził sobie z tym uderzeniem bramkarz Chemika Moderatora Bydgoszcz Gracjan Wendt. Już przenosimy się na drugą stronę, to 77 minuta meczu, pędzi co sił w nogach Patryk Perliński, pędzi na tyle szybko, że nie tylko nie dogonili go obrońcy drużyny Kujawianki Izbica Kujawska, ale także operator kamery nie zdążył za szybkim jak strzała napastnikiem czerwono-czarnych. Widzą Państwo potwierdzenie, to właśnie Perliński umieszcza piłkę w siatce. 83 minuta meczu, dobry przerzut, kilkadziesiąt metrów zjedzonych tym podaniem na lewą stronę, uderza piłką w słupek, jednak jeden z zawodników Chemika Moderatora Bydgoszcz. Dobra współpraca Lipkowskiego i Perlińskiego, to co mogli Państwo już też zaobserwować chociażby ostatnio w meczu Pomorzanina Toruń właśnie z Chemikami, ale tym razem górą w tej sytuacji bramkarz Kujawianki Izbica Kujawska. To już końcowe fragmenty tego meczu, jeszcze uderzenie piłki głową, ale jak Państwo widzą niecelne. No i ten mecz zakończył się rezultatem 0-3. Kujawianka nie sprawiła niespodzianki, przegrała u siebie z Chemikiem 0-3. Ostatni skrót, który przygotowaliśmy dla Państwa, to było starcie sąsiadujących ze sobą w tabeli drużyn Wdy Świecie i Pogoni Mogilno, odpowiednio szóste i siódme miejsce. Zdobycz punktowa też bardzo podobna. Już w czwartej minucie strzał głową zawodnika Pogoni Mogilno. Zobaczmy, ale nieudane to uderzenie wysoko nad bramką Wdy Świecie. Następnie minuta 33 i Pogoń po raz drugi próbuje, tym razem strzał głową obok słupka, wcześniej nad poprzeczką. To już początek drugiej połowy. Świetnie strzał zawodnika Pogoni Mogilno broni Karol Drażdżewski, który szybko się podniósł po tej interwencji. Jeszcze dobitka z lewej strony, ale Drażdżewski, tak jak powiedziałem, już był tam, gdzie być powinien. 59. Dobra próba z dystansu zawodników w Świecie. Mocne uderzenie, ale też niecelne. No i nie musiał wykazać się bramkarskim kunsztem Paweł Mroziński.
69. minuta meczu, raz jeszcze drużyna Wdy Świecie. Dobre podanie Tomasza Adamczyka, broni jednak Paweł Mroziński. Tak jest, piłka przeniesiona nad bramką. I jeszcze podziękowania, gratulacje od kolegów z obrony. Pogoń Mogilno nadal w natarciu, 77. minuta meczu. Strzał Pogoni, widzą Państwo efekt raz jeszcze nad bramką. No i w końcówce meczu Paweł Mroziński jeszcze na raty, tam piłka wypadła mu z rąk, ale skoczył bardzo dobrze bramkarz zespołu gości. No i tym samym goli w meczu w Dyświecie z Pogonią Mogilno nie oglądaliśmy. Wda 0, Pogoń 0. To już podsumowanie wszystkich wyników tej 30. kolejki Kujawsko-Pomorskiej czwartej ligi. Elana Toruń nie zawiodła i tak jak już wspominałem wcześniej, umocniła się na fotelu lidera, wygrała z Tłuchowią Tłuchowo 4-0. Ważne zwycięstwo Noteci Łabiszyn, no i też Chemika Moderatora Bydgoszcz 3-0 pokonują bydgoszczanie Kujawiankę Izbica Kujawska. Jeżeli chodzi o dolne rejony tabeli, Notecianka Pakość przegrała swoje spotkanie ze Startem Pruszcz 0-2, zgubiła punkty także Chełminianka, która uległa na wyjeździe Kujawi Inowrocław. No i warto też odnotować stratę punktów Włocławii Włocławek tylko 0-0 we Włocławku ze Spartą Brodnica. No i rzut oka na sytuację w tabeli. Elana Toruń z 70 punktami jest liderem na 4 kolejki przed końcem kampanii 22-23. 6 punktów przewagi nad Chemikiem Moderatorem Bydgoszcz. Na miejscu trzecim Włocławia 61 oczek. W strefie spadkowej Chełminianka Chełmno, lider Włocławek, Notecianka Pakość. Te zespoły pomiędzy sobą rozstrzygną, kto pożegna się z czwartą ligą po sezonie 22-23. Blisko strefy spadkowej także drużyna Noteci Łabiszyn, aktualnie 29 punktów, ale tak jak wspomniałem, 4 kolejki do końca, więc raczej mogą spokojnie już spać włodarze oraz kibice w Łabiszynie. W 31. kolejce zdecydowanie jeden hit, jeżeli chodzi o rozgrywki Kujawsko-Pomorskiej czwartej ligi. Chemik Bydgoszcz 3 czerwca podejmować będzie Kujawię Inowrocław. Na pewno ciekawe zawody. Interesująco powinno być także w meczu Pogoni Mogilno z Notecią Łabiszyn. No i też oczywiście Tłuchowia, Tłuchowo, Sparta, Brodnica. To jest taki mecz numer 3, jeżeli chodzi o oczekiwania dotyczące piłkarskiego poziomu właśnie w tej 31. kolejce. O punkty bardzo trudno będzie liderowi z Włocławka, do którego przyjeżdża 2 czerwca rozpędzana Elana Toruń. Drużyna z Torunia aktualnie, jak już Państwo wiedzą, jak Państwo widzieli przed chwilą, jest liderem tabeli. A kto przewodzi w klasyfikacji strzelców? Tutaj bez zmian Kamil Kuropatwiński, 28 goli. Goni go kolega klubowy, były piłkarz Sportisu Łochowo Michał Kalitta, 24 trafienia, a pomiędzy nimi super snajper Chemika Moderatora Bydgoszcz, którym już interesują się inne kluby, także te z wyższych lig, Patryk Perliński, 26 trafień. W czubie także w pierwszej piątce Wiktor Mrówczyński oraz Dawid Kieplin, odpowiednio 22 i 19 goli w Kujawsko-Pomorskiej czwartej lidze. To tyle jeśli chodzi o ten dzisiejszy magazyn. Słyszymy się za tydzień. Dziękuję, do usłyszenia.